Koszty instalacji pompy ciepła zależą od bardzo wielu czynników. Trudno jest to jednym zdaniem określić, wobec czego zawsze je ustalamy wspólnie z inwestorem, szukając takich rozwiązań, by nawet najbardziej wymagający klient był zadowolony.
Instalacja pompy ciepła e, może nas kosztować już od dziesięciu tysięcy. Oczywiście to wszystko jest uzależnione od tego, co od takiej pompy oczekujemy. Czy ona ma być do systemu ogrzewania e, domu, czy ma być do ciepłej wody użytkowej, czy to ma być pompa gruntowa z odwiertami, czy to ma być pompa powietrzna. Na to e, wszystko składają się różne wskaźniki czy współczynniki, które nam dobierze oczywiście też projektant i on nam wskaże, czy docelowo najtańszym rozwiązaniem w sensie utrzymania potem grzewczego budynku będzie pompa gruntowa w, z odwiertami. Wtedy koszt będzie załóżmy około dwudziestu do trzydziestu tysięcy za jednostkę pompy ciepła i do tego by trzeba było doliczyć odwierty. Oczywiście osobną kalkulacją jeszcze będzie sam system grzewczy w budynku, bo tutaj też może być oparty o wykonanie instalacji ogrzewania podłogowego, o instalację ogrzewania grzejnikowego, klimakonwektory, grzejniki kanałowe. No tutaj rozpiętość tych cen może być niesamowita, bo grzejnik możemy dzisiaj kupić w sklepie w promocji nawet za dwieście złotych, ale możemy też kupić i za dziesięć tysięcy. No to wszystko zależy od zasobności portfela klienta i tego, co by chciał uzyskać w domu. Czy dla niego się liczy tylko i wyłącznie cena w momencie inwestycji, czy może wychodzi z tego założenia, że pieniądze na inwestycje wydaje raz, ale potem korzysta z tych instalacji, no i przede wszystkim ma odpowiedni wygląd potem taki dom. Wykonanie instalacji w oparciu o system grzewczy zajmuje nam około tygodnia czasu. Staramy się zawsze zamknąć w takim tygodniowym jakby kalendarzu, w sensie w poniedziałek wchodzimy na inwestycje, gdzie potrzebujemy jednorazowo inwestora, żeby dokonać z nim jeszcze ostatecznych ustaleń na budowie, poza już częścią jakby projektową. Przez tydzień czasu realizujemy te systemy czy te instalacje, które mamy z inwestorem uzgodnione. Na piątek potrzebujemy, czy na sobotę inwestora, żeby dokonać odbiorów końcowych całych tych instalacji. Staramy się zawsze zamknąć to w jednym tygodniu, tak aby inwestor na kolejny tydzień mógł zamówić kolejną ekipę budowlaną, na przykład do wylania posadzek. Często wracają do nas klienci, którzy na etapie inwestycji zdecydowali się na takie czy takie rozwiązanie w sensie tańszego rozwiązania, a przyszli po dwóch, po trzech latach jednak decydując się na pompę ciepła, bo mówią, że dopiero wtedy dojrzeli do rozwiązania pompy ciepła. Kiedyś o tym tylko czytali, kiedyś o tym słyszeli, dzisiaj już chcą ją zamontować, tylko że wtedy ta instalacja ich kosztuje no, prawie dwa razy, no bo raz już pieniądze wydali na jakiś system grzewczy, a teraz drugi raz muszą wydać na pompę ciepła.